Witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszej karcie dnia. Na dziś wypadła karta dziewięć kielichów, lecz w pozycji odwróconej, która mówi o tym, że dziś możesz mieć niezbyt pozytywne emocje, uczucia. Możesz mieć wrażenie, że w Twoim życiu jest brak harmonii, równowagi, że nic nie zadziewa się tak, jak chcesz tego, by się zadziewało. Dzisiejszego dnia również możesz mieć ochotę zaszyć się gdzieś sam, sama, niczym pustelnik, nie mieć ochoty przebywać w miejscach publicznych, nie mieć ochoty przebywać z rodziną, przyjaciółmi. Dzisiejszego dnia również mogą towarzyszyć Tobie takie emocje jak złość, poirytowanie, zazdrość nawet. Ale czy się temu poddasz, to już jest Twój wybór. Na dziś byłoby to już tyle. Ja z całego serca życzę, aby jednak ten dzień był dla Ciebie jak najlepszym i najwspanialszym dniem i takim, jakim, e, jaki sobie życzysz, aby był. Jeśli ten film się Tobie podoba, zostaw serduszko, komentarz i udostępnij. Zachęcam Cię również do obserwacji tego kanału, jeśli go jeszcze nie obserwujesz, by nie pomijać tego typu filmów. Do następnego, pa pa!